Zanim przejdę do gołębnika hodowlanego, by opowiedzieć, jak je przygotować do lęgów. Najpierw zerknę tutaj do grupki bojowych, jaka sytuacja jest, jak wypoczęły, jest już po obiedzie. Ten jastrzębie już podejrzewam, że najadły się, więc z tego można oblot się zrobić. Czyli w tej chwili wypuszczę samczyki, niech się przewietrzą troszeczkę. One zbyt długo teraz nie latają, tak około pół godziny, ale szybkim, ostrym lotem. Jest to spowodowane, że ta karma jest w sam raz zbilansowana, czyli wystarcza im do tego rześkiego oblotu. Nie są natomiast zapasane, żeby uniknąć tej zbędnej tkanki tłuszczowej. Czyli w tej chwili samczyki pójdą na oblot, samiczki wdowy czekają w gołębniku. A więc front drzwi uchyliłem i już samczyki idą sobie polatać. I w tej chwili drugie drzwi otworzę, żeby miały do dyspozycji 3/4 gołębnika. Również otworzę drugi wlot. Tutaj dodam, że są dwa wloty. Gołębie mają do dyspozycji oba z antenami. Umożliwia tu lądowanie gołębiom z jednej i z drugiej strony. Jak wcześniej wspomniałem, u samic wdów pusty karmik jest i dopiero po oblocie będą miały okazję się nakarmić. W tej chwili na oblocie przybywają samczyki. Po oblocie będzie na zawołanie karmienie. W tej chwili idę do gołębnika hodowlanego i opowiem, na czym polega sukces w znoszeniu jajek, bo takich dużo zapytań mam od internautów. A więc gołębnik hodowlany dla wyżymaczy. On tutaj w ciągu dnia zazwyczaj te drzwi są otwarte, żeby ten pruwan, podmuch wiatru, ten kurz wywiewał. Temperatura jest dodatnia, wiatru nie ma, także przeciągu de facto silnego nie ma. Oczywiście ja to reguluję według własnego uznania, żeby gołębie były w zdrowiu. Teraz wezmę kubek z jedzeniem i nasypiemy im troszkę jedzenia. W tym czasie przymknę główne drzwi, żeby żaden mi tu nie zwiał, ponieważ tu są gołębie również importowane. No, jak widać w karmiku zostało troszkę jęczmienia, czyli ta karma jest idealnie zbilansowana. Teraz poglądowo dosypię, nie powinienem tego robić, ale ze względu tutaj na ten klip to coś niecoś pokażę. Jak widać, tutaj sytuacja jest unormowana. Tutaj szczególną uwagę na ardeny przykładam.
Te gołębie będą uczestniczyć w tym locie z Rotterdamu. Tu się podniecają Sun City, 600 km, w pierwszym dniu 3 gołębie. No a co to cudze chwalić, a swojego nie. Moje 6 razy z rzędu Suwałki 650 pod wiatr. Jakoś nic specjalnego szumu tu nie wywoływał. A więc w tym roku 735 dla gołębi młodych. To również będzie coś ekstra. Ta głupia grupa Ardenów szczególnie tu będzie uczestniczyć. My to pogrupujemy według pochodzenia, bo nie wszystkie szczepy się nadają na taki dystans. Tutaj mam również grupkę Jansenów. One mają za zadanie oświeżać te Ardeny. To już ten myk dawno był stosowany, żeby po prostu przyspieszać tą grupę gołębi. No tutaj Ardenik zeszedł chwilowo, zainteresowany co tam w karmiku się dzieje. Ta linia od Corde Heide, tam linia samiczki 131, również tej najlepszej na świecie samicy. Stąd te Ardeny posiadają taką cechę. Tu dla odmiany z najlepszą moją Ardenką również cudowny Arden się sparował. Tutaj wokół mają, ja im nie przeszkadzam, gniazdo jest bogate. Wyściółka jest z trzciny rzecznej, czyli po prostu one żyją w swoim środowisku. Nie ma tutaj potrzeby im przeszkadzać, wymyślać jakiś łodyg, kupować, jak ja mam na brzegu rzeki trzcinę, idę sierpem, parę pociągnięć i już to jest wszystko w dyspozycji. Tutaj taki troszeczkę jest, no, dyskomfort mają, ponieważ tu przelatują mi z cele na celę. Normalnie każdy pilnuje swojej celki, to się nie dzieje nic. Dopiero tylko w momencie, jak ja tutaj wchodzę, jakaś taka zmiana jest. Nie ma, nie rzutuje to w żaden sposób na te gołębie, na ten wyląg. No, a więc jak te gołębie były przygotowywane? Otóż ja nie podaję żadnych suplementów diety. U mnie sklepikarz, e-sklep to jest bankrut, ponieważ ja uważam, że tam wszystko jest oszukane i podrobione, więc szkoda moich pieniędzy i czasu na eksperymenty. Żaden z tych sklepów nie zdobył u mnie zaufania, a niektórzy wręcz odstręczają swoją historią. A więc ja kupuję to, co Natural całe życie stosował. Nelsemaker, czyli grit, Litakal, kołacze, to również nasi hodowcy robili.
No i witaminę, no to już w konsultacji byłem w Instytucie Żywienia dla Zwierząt i odpowiedź była jasna. Witamina A, D3 plus E raz na 2 miesiące, ponieważ ona kumuluje w sobie. I witamina B kompleks raz w miesiącu, ona z kolei jest wydalana przez organizm. I nic więcej nie podajemy, ponieważ to również byłoby szkodliwe. No cicho, cicho. Tutaj z bliska zerkniemy na samicie. Moja, no. A, to jest cudowna samisia i na jej przykładzie można coś opowiedzieć. Akurat ta samiczka jest żoną Kusia. Czyli tutaj mamy coś fajnego. I tu są dwa jajeczka. Karma z Eupolu SK. I ona jest kapitalnie zbilansowana, ponieważ jest dodatkiem jęczmienia. Ten jęczmień powoduje, że gołębie są odtłuszczone, czyli najedzony gołąb jęczmienia nie ruszy, a głodny obdziobie go. A, to mój stary weteran Jansen z Holandii. To ojciec wielu znakomitych gołębi. On jest samiczką wyżymaczką. Ona swego czasu pierwszą nagrodę za Aschaffenburgu 50 minut wyprzedzenia miała. No to rewelka. Pójdziemy teraz do drugiego gołębnika, jeszcze do żniwiarzy. Tam bardzo ładnie jajka znoszą. Czyli jak mówię, jak były przygotowane całorocznie karmę i lotowe, i te karmą eską. Dopiero później, jak młode są 16-dniowe, dodaję w miskach glinianych, również ze Eupolu Junior 1, a po miesiącu już odstawionym Junior 2. Cała filozofia. Grid codziennie uzupełnia mieszankę z Bayersu, daje czy z Onfielda. Która to jest jakościowo bardzo dobrze. Witakal spalony. I dużo świeżego powietrza. Gołębie są zdrowe, woskówki mają krystalicznie czyste, ponieważ to świeże powietrze w gołębniku i suchość powoduje, że one mają te narośla, nozdrza, wszystko mają czyste. W gołębnikach wilgotnych, zapylonych to by był problem. Czyli gdzieś są duże wahania temperatury. Natomiast u mnie one tryskają zdrowiem. Czyli to jest hodowla bojowych, naturalna gołębi. No ta parka szczególnie tutaj Kubuś sobie upodobał tą samiczkę. Zobaczymy, jak to będzie w lotach. No. Ale będą pasować znowu na tą parkę, bo tu jest wyżymaczka najlepsza, a tutaj wyżymacz. Dobra, idziemy teraz do innego gołębnika, zobaczyć, jaka tam sytuacja.
Pójdź, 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 pójdź. No chodźcie, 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 hop, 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 hop. No chodźcie, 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 chodźcie. Pójdź, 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 pójdź. No chodźcie, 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 chodźcie. Pójdź, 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 pójdź. No chodź, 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 Kubusiu, chodź, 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 chodź. No i już samczyki po oblocie przyleciały, one za długo dzisiaj nie bujały się. Drzwi otworzyłem przez to nagrywanie i... A, bo one tu jedzonko chcą, a ja im jeść jeszcze nie dałem. No Rysiu, zaraz im dam jeść, dobra. Już wam daję jeść, zaraz chłopcy. Ale przyuczamy na zawołanie, to jest bardzo ważne. Idź, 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 idź. Ale zanim dam im jeść, to najpierw samiczki wdowy wygonię, o, czyli zaprezentuję od razu. Czyli tą połówkę z samczykami zamykam. Teraz otwieram samiczką. Wdowy, no wdowy są, rozłączone są. Łączymy dopiero 8 marca tą grupkę gołębi, ponieważ tu mam zamówienie od jakiegoś hodowcy, który sobie cały gołębnik chce na nich ugruntować. No więc łączę idealnie w terminie, jaki on łączy. Będzie miał jednowiekowe gołąbki wtedy. Dobra, teraz samczyki, one generalnie w tym głównym gołębniku jedzą, ale żeby tu już nie namieszać, to przegonię je do gołębniczka obok i tutaj dostaną jeść. I samiczki już lecą na wolny gołębnik. No i one już się uczą. No chodźcie, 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 chodźcie. No mądre gołąbki jesteście. Codziennie ta sama taktyka i to powoduje, że te gołębie szybko się uczą, czyli stałość prowadzenia metody. No idźcie chłopcy, idźcie. Idźcie, idźcie. Chodź Brytyjczyk, chodź, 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 chodź. Chodź Brytyjczyk, chodź. No idź tam jeść, idź, no. No chodźcie, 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 chodźcie. Stałość prowadzenia metody. No i już chłopcy se będą jeść, tak? No, jedzcie sobie, jedzcie. Karma dobrze zbilansowana. Mówię z Eupolu, to jest podstawa sukcesu. Nie mieszam z karmą żadnych środków chemicznych. Ona jest sucha, czysta, ponieważ te środki chemiczne powodują, że gołąb czy chce, czy nie chce, wchłania jakieś substancje. Czyli hodowcy moim zdaniem błąd robią, mieszając z karmą cokolwiek. No, taki ewidentny błąd, ponieważ jak na siłę można komuś coś dać. Tak samo człowiek, no czy ty chciałbyś, żeby ci to samo dawali? Po to masz osobne przyprawy i inne na stole i sobie sam według własnej potrzeby sięgasz po to czy po owo, a nie, że już cię futruje żonka tłustymi samymi rzeczami. To tak nie powinno być. Te gołębie są zdrowe, ponieważ gołębie wojenne, bojowe, one z naturą muszą bardziej współżyć. No, czyli ten oblot był pomimo jastrzębi, obskoczyły, bo nie czuły się komfortowo. One wiedzą, kiedy on gdzie jest. Jakby była inna pogoda, by furgały dłużej, lepiej. A tak sobie już do domku pojeść i obroniły swoje życie. 16 sztukasków i one pojedzą. Oczywiście resztę karmy zabiorę. Tu nie będzie ona się po gołębniku walać. A już za chwilę to zrobię, żeby samiczki wylądowały do pełnego karmika, a one dojedzą później na końcu sobie ten jęczmień. No, a tu syn Kubusia i Brytyjczyk, te gołębie już są przeselekcjonowane, to ten tutaj też raz pierwszą nagrodę zdobył, 69. Tutaj nic nie jest w przypadku. No, karma pierwszorzędnej jakości i w pojemniku czysta woda. Tak jak wspomniałem na klipie o wyżymaczach, AD3 plus E raz na 2 miesiące, ponieważ kumuluje się w organizmie, i B-kompleks raz w miesiącu, to organizm akurat nadmiar by wydalił. Nic więcej nie dajemy, nie pasiemy sklepikarzy. Oni mają cel, tak samo producenci, jak najwięcej sprzedać, żeby zyski mieć. Kosztem gołębi. Biznes, czyli kapitalizm jest bez litości, bez twarzy. Tak samo hazard, to jest uśmiech szyderstwa. Dajesz na Sun City, a tam dostajesz baty. 1000 dolców właściciel zgarnia i macie w nosie, no nie? A ty nic, bida z nędzą. No dalej w porwanych portkach łazisz po tych gołębnikach. Nie dajmy się omamić wszelkiej maści krętaczom. Hobby, gołębie to jest przyjemność, czyli niewielka grupka, tak jak tutaj, 2 razy po 16, do tego rozpłodowych trzeba mieć te 20 sztuk minimum. Mówię o młodych hodowcach, żeby tam świeży narybek był cały czas. I zabawa, zabawa, jeszcze raz zabawa pełną gębą. Nie wchodzić w koszta, bo to jest bez sensu. Kosztem rodziny nie wyjdziesz na wczasy i będziesz chodził wiecznie bez pieniędzy. No dobra, ja tutaj zostawię tych samczyków, resztę zabiorę dla samic, a idę do żniwiarzy zerknąć. No, teraz jesteśmy u żniwiarzy. Tu również następuje już znoszenie jajek. Te gołębie są w kapitalnym zdrowiu, ale to jak powtarzam zawsze, tylko właściwie zbilansowana karma. Karma z Eupolu, SK, z domieszką jęczmienia, bogactwo ziaren, to wystarczy, żeby te gołębie były w zdrowiu. Grit, świeżą porcję codziennie, żeby zakurzony nie był. I MMK również. One MMK to pobierają tylko tyle, co są w okresie takim zimowym, to nie bardzo pobierają, dopiero w okresie wylęgu młodych one bardziej ją futrują. Witaminy wspomniałem, raz na 2 miesiące, raz na miesiąc. I tutaj kąpiel raz w tygodniu. Wyjście z gołębnika do przestronnej woliery, czyli świeże powietrze. Tak samo tutaj I okna są pouchylane i wyjście do woliery, także w gołębniku nie czuć żadnych zapachów, to jest podstawa. Z tą higieną tutaj teraz w okresie parowania to akurat te dni nie czyszczę, bo bym je tu wypłoszył, ale tak generalnie to mają błysk tutaj, ponieważ to jest przyjemność przebywać z nim. Tutaj na tym stole, co podaję karmę, zawsze mam czysto. Teraz pierwsze jajeczka znoszą, to nie chcę tutaj za bardzo ingerować, ponieważ to też jest ważne, żeby ten spokój zachowały. Tu jest jednolity szczep żniwiarzy. Żniwiarze, czyli strona Vervoorta, ja tutaj oświeżam je Jansenami, ale to w tym fenotypie podobne. Gołębie muszą być identyczne. Chodzi tu o karmienie, żeby nie było duże gołębie, małe, jakichś różnic, bo w ten czas te duże są żarłoczne, podjadają tym mniejszym i z tego tytułu powstają niepotrzebne jakieś problemy. Tak więc powtarzam jeszcze raz, sama hodowla gołębi to nie jest trudna. Opanować te podstawy i trzymać się jednej metody, delikatne poprawki później robić. Na filmikach, których w YouTube mnóstwo jest, zazwyczaj mistrzowie, którzy Polski zdobywają, natychmiast reklamują jakieś produkty i cudowne preparaty. Oczywiście to jest kłamstwo. Oni dostaną za to tam worek gritu czy worek karmy i już mówią, że dzięki tej karmie coś zdobyli. To jest nieprawda. Również zdają się naciągacze, oszuści, jak niejaki ten Schagen, polscy Niemcy. No to już katastrofa jest, bo tam produkty w ogóle zerowej wartości, a wręcz odwrotnie, one szkodliwe są i tego nie wolno stosować. To trzeba być bacznym na to. Dlaczego nie bądź chytry, nie stosuj żadnych cudownych diet, mikstur, co ci spod lady dają, ani szczepionek, bo takowych nie ma. Są na to wyspecjalizowane firmy, które mają atesty i tam się zaopatrujemy. Ja dla przykładu w hurtowni weterynaryjnej poprzez lekarza weterynarii. To wszystko jest prawidłowe. Gołębie potem są zdrowe, rześkie i nie jestem rozczarowany. Te jajka mi tu nanoszą do 10 dni, ale generalnie 7, 8, 9 dzień mają jajka. Jeśli jakaś parka by nie zniosła, należy jej sztuczne podłożyć, potem przejmą rolę mamki i tak dalej, żeby gołąb nie pędził zbyt intensywnie. A więc tutaj po 6 dniach już mam dwa jajeczka naniesione i tutaj kolejny mój Vervoort linia Tineke 5000. Też już tam ma jajeczko. Te gołębie to okazy zdrowia są, ale mówię, cotygodniowa kąpiel, niestosowanie żadnych suplementów diety, dużo świeżego powietrza, suchość w gołębniku i to wystarcza, żeby te gołębie były naprawdę zdrowe. Tu kolejna samiczka I ten wyląg powinien być dobry. I jeszcze tutaj zerkniemy na którąś gołębicę, też dwa jajeczka widzę. Czyli tutaj jest, można powiedzieć, w 100% wszystko jest jak najlepszej jakości. A więc troszkę doświadczenia trzeba w hodowli. <laughs> Chłopak, a jak to wygląda? Pokaż tu się z boku mi tutaj, no. Pokaż ty mi się, jak to wygląda, no. Ej, dobry jesteś. Kineka 5000, to są okazy. A więc tu niektórzy hodowcy zamawiają dosyć spore grupy. Tutaj jeden pan przedwczoraj wybudował nowy gołębniczek, zasiedli hurtem 30 gołębi. 15 niebieskich i 15 nakrapianych. Nie wypytuję się tam o szczegóły, on widzi, co ja prezentuję. Nie marudzi, tylko 5000 przeznacza na zakup grupki gołębi, a loty to zweryfikują, także żadne czary mary tutaj nie pomogą, bo hodowcy nie są głupi. Dadzą do koszyka i się dowiedzą szybko, co te tosnowce tutaj znaczą. Także moją rolą jest podchodzić do tematu rzetelnie, żeby hodowcy byli usatysfakcjonowani. To nie jest takie proste kogoś walnąć wroga. A jak potem się spotkamy gdzieś, chyba milej jest otrzymać męski uścisk dłoni, jak w pysk dostać. No, dlatego trzeba być uczciwym, rzetelnym. No i miseczki wyściełają, to trzcina nad rzeką rośnie. Ile sierpem, ciach, ciach. I rzucę i za darmola mam, a one związane są z kolei ze środowiskiem, w którym żyją. Bo o tym kiedyś opowiadam, że gołąb, on nabiera swoich właściwości, żyjąc w danym środowisku i to dziedziczy. Czyli dajemy mu rzeczy, wytwory natury tutaj miejscowej, a nie kupujemy z różnych źródeł. To jest źle. No. Już powoli żegnamy tą grupkę gołąbków. One tutaj w dobrej dyspozycji są. Później przyjdziemy kiedyś, jak one już te młode będą miały, jak to dalej tutaj będzie wyglądać. Ten okres pędzenia w dalszym ciągu, czyli tutaj nie chcę już im za bardzo tu przeszkadzać, ingerować. I sami się, bo ty to akurat to nie twoja celka jest. Akurat ty tutaj nie mieszkasz. No. Dobra. Klinkhammer, a on jeszcze ma tutaj przygrucha samiczkę i drugi.